Notowania Solany wzrosły w ostatnim czasie o 170%, powiększając zakres obserwowanej od początku roku zwyżki do blisko 490%. Tak znaczna aprecjacja sprawiła, że kurs kryptowaluty o tickerze SOL otarł się o granicę technicznego oporu zlokalizowanego w wysokości 47 dolarów. Tam jednak pojawiła się reakcja podażowa na tyle silna, że notowanie kryptowaluty osunęły się o 18,5%, powracając w rejon technicznego wsparcia w wysokości 37,5 dolara. Jeżeli wyprzedaż będzie kontynuowana i wsparcie to zostanie przełamane, wówczas przygotować musielibyśmy się na dalszy spadek nawet o kolejne 10 dolarów do kolejnego wsparcia zlokalizowanego dopiero w okolicy 27 dolarów i 50 centów. Potencjalnych wzrostów oczekiwać moglibyśmy jednak na notowaniach Cardano, a więc popularnej ADY. Jej kurs wystrzelił bowiem w ostatnim czasie o 35%, pokonując przy tym techniczny opór zlokalizowany w wysokości 30 centów. Jeżeli szarża na północ będzie kontynuowana, notowania kryptowaluty tickerze ADA zmierzać mogłyby w kierunku kolejnego oporu w wysokości 36 centów.